Cześć, jesteśmy dzisiaj w Pińczowie. Kiedy ostatnio byliśmy w tym mieście, nie bardzo mogliśmy się pochwalić wiedzą na jego temat, ale dzisiaj już wiemy, że w Pińczowie znajduje się Aeroklub, czyli coś dla miłośników podniebnych szaleństw.
Dziś Ewa poczuje się jak ptak i będzie latać na...
Motolotni.
My to uwiecznimy kamerami GoPro, dronem i lustrzankami. No cóż, nie będziemy przedłużać, idziemy do instruktora pana Damiana, żeby pokazał, jak przygotować się do tego lotu.
Hej.
Idziemy. Ewa, boisz się?
Troszeczkę.
Idziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, jestem Damian.
Ewa.
Twoje życie będzie za chwilę w moich rękach, jak się
Adam, miło mi.
O, <laughs> prawie jak kardiochirurg.
tylko jest.
<laughs>
Prawie jak kardiochirurg, tak. Zapraszam.
Super.
Pierwszy lot twój, czy już leciałeś wcześniej?
Tak, nigdy nie miałam styczności z lataniem.
Z lataniem w ogóle?
Nie, ostatnio skok na bungee tylko.
Skok na bungee, okej, zapraszam. Na jakiej wysokości będziemy lecieć? Od 150 do 300 metrów, w zależności jak się będziemy czuć, jak nam się będzie podobać.
A jak z temperaturą u góry? Będzie duża różnica?
Dzisiaj jest plus 30 stopni, temperatura spada w granicach 0,65 stopnia co 100 metrów do góry, więc jak będziemy lecieć na 300 metrach, ta różnica będzie pomijalna wręcz. Krótki instruktaż. Nóżki będziemy trzymać w trakcie lotu tutaj. I tak, cokolwiek by się nie działo, nie chwytasz za te uchwyty czerwone i nie chwytasz za te linki, bo mogłabyś mi przeszkadzać w sterowaniu. Otóż jakbyś się też, powiedzmy, wystraszyła, to też nie dusimy pilota i nie chwytamy się go tak, bo były takie przypadki. Przytulać się można, jak już wylądujemy.
Okej. <laughs> W podzięce za uratowanie życia.
Naturalnie, tym bardziej, że tak jak wspomniałem, będzie ono w moich rękach.
<laughs>
Wydajemy taką komendę lotniczą od śmigła i próbujemy.
I proszę bardzo, Ewa wylądowała cała i zdrowa. Zobaczcie, żyje.
Ależ u nas nie może być inaczej, zawsze musi być cała i zdrowa.
Zobaczcie, jaki sprzęt, jak zapięta. Jak pilot zawodowy.
O!
W powietrzu zachowywała się, jakby się tam wręcz urodziła, była bardzo dzielna.
Oje. A.
Super, polecam każdemu, wspaniała sprawa. Jak ktoś lubi adrenalinę, nowe wyzwania, przełamywanie swoich lęków, swoich granic, albo chce komuś sprawić super prezent, tak? Bo u Państwa można wykupić voucher.
Można jak najbardziej, jest możliwość wykupienia vouchera, można do nas przyjść, można do nas napisać, można wejść na stronę motolotnialoty.pl. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania natury lotniczej, to też
No to super. Ewa, polecamy?
Oj, jak najbardziej. Ja już chcę się zapisać na kolejny lot, także. <laughs>
<laughs> trzymam za słowo i czekam.
Było świetnie, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.